Dobry uczeń. Paweł, wstawaj, czas do szkoły. O, mamo, dzięki, że mnie obudziłaś. A chyba budzika nie słyszałem. Albo go wyłączyłem i dalej spałem. Okej, to się szykuję do szkoły. Dobrze, śniadanie już jest gotowe. O, fajnie. Widzimy się na dole. Okej, rzeczy do szkoły spakowałem już wieczorem. To muszę się tylko jeszcze ubrać i zęby umyć. 10 minut później. Mamo, dzięki za pyszne śniadanko. A tu masz picie i kanapkę do szkoły. Nie zapomnij. O, dziękuję. Mam cię dzisiaj, Pawełku, do szkoły zawieźć? Nie, nie, jadę sam, mam jeszcze dużo czasu. Dobrze. Zły uczeń. Kuba, wstawaj, już jest późno. O, mamo, zostaw mnie w spokoju, spałem tylko 4 godziny. Widzisz, codziennie ci mówię, że nie masz tak późno chodzić spać, ale no ty mnie nie słuchasz po prostu. Ach, ja nie mogę nic za to, musiałem do późnego wieczora zadanie domowe jeszcze odrabiać. O, prawie już wygrałem. Moment, która w ogóle jest godzina? Co? 3:00 w nocy już? Ach, znowu przez te gierki straciłem poczucie czasu. Ach, chyba lepiej idę spać, bo rano ciężko mi się będzie wstawać. Kuba, wstawaj, teraz! Tak, tak, daj mi jeszcze 5 minut. 10 minut później. Kuba, ty jeszcze nie wstałeś, jest już 7:30. No w końcu, czekam w kuchni na ciebie. Dobrze. Ach, i znowu się dzisiaj spóźnię. Ach, plecak też jeszcze nie spakowany. Co my w ogóle dzisiaj mamy? Nie mam ani chwili, żeby na plan spojrzeć. Ach, wrzucę parę rzeczy.
A teraz szybko na dół, do mamy. Mamo, pośpiesz się, musisz mnie do szkoły zawieźć, bo się spóźnię. Kuba, to nie było planowane, ja do pracy muszę. Mamo, ale ty chyba nie chcesz, że się spóźnię. W sumie to ty sam sobie winny jesteś. Ale dobrze, zawiozę cię. No ale teraz szybko. Tak, tak. Dobry uczeń. Cześć wam. Hej, Paweł. Cześć. Wiesz co, Jessica, tego ostatniego zadania z matmy w ogóle nie zrozumiałam. A ty zrozumiałaś? Właśnie też nie. Ja zrozumiałam, jak chcecie, mogę wam wytłumaczyć. Tak, super by było, to idę po zeszyt. Zobacz te, o tym mówię. Ach, tak. Okej, a więc tą liczbę musisz najpierw podzielić przez 5. He, a dlaczego? No patrz, bo tutaj dokładnie w zadaniu pisze, że każde dziecko dostanie porówno. Dzięki, Paweł, w końcu zrozumiałam to zadanie. W domu się tak nagłówkowałam, tłumaczysz lepiej jak nauczyciel. To prawda. Chętnie, nie ma problemu. Ja się cieszę, jak wam mogę pomóc. Dzień dobry, moi drodzy. Chciałam zapytać, jak poradziliście sobie z zadaniem domowym? Każdy z was zrozumiał? Było zadanie łatwe czy raczej trudne? Paweł, jak tobie poszło? Muszę przyznać, że tym razem bardzo dużo zadania domowego było. Proste te zadania też nie były, ale były do rozwiązania. Tak jak przypuszczałam. To zadanie domowe miało być ćwiczeniem na klasówkę. Dlatego te zadania nie były takie proste. Ale przy okazji już bardzo dużo poćwiczyliście na klasówkę i będzie wam łatwiej. Aha, też tak uważam. No właśnie. Tak. Dobrze, a teraz wspólnie razem omówimy to zadanie domowe. Zły uczeń. Hej, przejść bym chciał. Co tu stoisz jak słup? Hej, wyluzuj się. Już się cofam. No to hop, hop. I dlaczego tak nie od razu? Ale on nieokrzesany. Tak, też tak sądzę. Dzień dobry. No, Kuba, a jaką dzisiaj masz wymówkę, że się spóźniłeś? Nie, żadnej wymówki. Mój rower mi się zepsuł, a mama zaspała. No i dlatego się spóźniłem. Ach, siadaj, Kuba. Czasami nie wiem, czy w ogóle w coś ci mam wierzyć.
Kuba, ale mam nadzieję, że przynajmniej zadanie domowe zrobiłeś. Tak, oczywiście. Tylko że w tym całym stresie i z pośpiechu zapomniałem zeszytu wziąć. Aha, Kuba. Tylko pamiętaj, że aktualnie zadanie domowe to jest przygotowywanie się na klasówkę. I będzie krytycznie, jak nie będziesz odrabiał. Nie ma problemu, dam radę. Aha, na takie rzeczy zawsze mam jakieś rozwiązanie. Dobry uczeń. Kilka dni później klasa Pawełka jest na przerwie. A po przerwie piszą klasówkę. Janek, słuchaj, zrozumiałeś to zadanie? Gdzieś jakiś błąd zrobiłam, ale nie wiem gdzie. Ja też nie widzę tutaj błędu. Tak. Wiesz co, ale ja mam podobny problem. W rozwiązaniach w książce coś innego piszę. Ja też mojego błędu nie umiem znaleźć. Nie widzę twojego błędu, ale no wiesz, ja nie jestem dobra z matmy. O nie, co my mamy zrobić? To zadanie na pewno będzie, a my zaraz klasówkę piszemy. Janek, Ala, pomóc wam w czymś? O tak, proszę, wiesz co, mam tutaj problemy z tym jednym zadaniem. Coś nie pasuje. Tam jest gdzieś błąd, ale nie umiem tego błędu znaleźć. Dobra, pokaż. A, zobacz, Ala, tutaj. Tak. Pomyliłaś w tym miejscu plus z minusem i dlatego wynik jest inny jak w rozwiązaniu. A, faktycznie, ale sama bym na to nie wpadła. Dzięki, Paweł. Nie ma sprawy. Paweł, a mi pomożesz? Ja też mojego błędu nie mogę znaleźć. Okej, zobaczymy. Okej, dobrze. Sposób kalkulacji jest dobry, ale patrz tutaj. Zobacz, chodź. W tym miejscu już wiesz sam, co? O nie, zawsze robię ten sam błąd, ale dzięki, Paweł. Na klasówce będę uważny i na pewno nie zrobię znowu tego błędu. Hej, powodzenia. Wiesz co, Paweł? A ja akurat koleżance wytłumaczyłam to samo zadanie, co ty mi wytłumaczyłeś. No i ona zrozumiała. A, świetnie. Mam nadzieję, że wszyscy dostaniemy dobrą ocenę. Paweł, dzięki. Taki miły jesteś. Tak. Jak zapowiedziałam, piszemy dzisiaj klasówkę. Cudownie, widzę na stole już nic nie ma, tylko długopisy w ręku. Za chwilę zaczynamy. Ja rozdam klasówki i proszę każdego, żeby najpierw podpisał.
Macie 45 minut czasu. Zaczynamy. Powodzenia! 45 minut później. No, tym razem sprawdzian mi super poszedł. Jestem bardzo zadowolona. Ja też. No, mi też. I mi też. Mam takie ciche uczucie, że wam bardzo dobrze poszło. Spróbuję klasówki sprawdzić na dłuższej przerwie, może dam rady. Dobrze. Kochani, no muszę powiedzieć, że jestem z was bardzo dumna. Dużo z was napisało na szóstkę, piątkę i czwórkę. Nie było ani jednej trójki albo gorzej. Temat zrozumieliście wspaniale. Tak, to prawda. Proszę pani, ja bym chciał coś ważnego powiedzieć. Paweł nam ostatnio bardzo dużo pomagał. On sam od siebie tak po prostu nam dużo zadań wytłumaczył. No i zrozumieliśmy. Bardzo mnie to cieszy, że tak ze sobą współpracujecie. A ty, Paweł, jesteś dobrym uczniem, który nie tylko myśli o sobie, ale też o innych. I to cię wyróżnia. O, dziękuję pani. Zły uczeń. Klasa Kuby również jest krótko przed klasówką. Hej, Michał, grasz jeszcze w ogóle w FIFA i Minecraft? Tak, ale ostatnio mi się laptop zepsuł, a moja PlayStation już jest trochę przestarzała. A ty? No ja aktualnie gram w FIFA 23 na mojej PS5, najnowsza generacja. Gra jest bombastyczna, mówię ci, dopiero co weszła. Wow. Oha, ale ty masz dobrze, też bym chciał PS5. Hej Michał, a co ty na to, jakbym ci moją PS5 i wszystkie gry do niej na weekend pożyczył, co? O, poważnie takie coś byś zrobił? Aha, ale ty też coś dla mnie musisz zrobić. Słuchaj dobrze, podczas klasówki wymienimy się kartkami, żebym miał dobre rozwiązania. O nie, w tym nie gram. Dobra, dam ci PlayStation nawet na cały tydzień. Ja się boję, a co będzie, jak ona nas złapie? O, ale tchórz z ciebie. Ostatnia propozycja, na cały miesiąc ci ją dam. Miesiąc? Okej, zgadzam się. Dostaniesz moje rozwiązania na klasówce. Tak, ha. Moi drodzy, zaraz zaczynamy. Mam nadzieję, że jesteście dobrze przygotowani.
Proszę nie szeptać i nie rozmawiać. Każdy koncentruje się nad swoim sprawdzianem. 45 minut. Powodzenia. Michał, Michał, no podaj mi twój sprawdzian. Czekaj, czekaj, zaraz. Cisza, wy mi przeszkadzacie, bo powiem nauczycielce, że się sprawdzianami wymieniacie. Hej, masz problem? Nie, ale nie umiem się koncentrować. Koleżko, wyluzuj, moja kartka jest jeszcze pusta, to jest gorsze niż nie umiem się koncentrować. No, w końcu, Michał, dzięki. A więc sprawdzian się skończył. Mam nadzieję, że potrafiliście zadanie rozwiązać. Teraz możecie wyjść na przerwę. A ja spróbuję w tym czasie sprawdzić wasze klasówki, może dam radę. I jestem bardzo ciekawa, jak wam poszło. Dobrze. Okej. I co, dałeś radę odpisać? No, tak na styk, ale się udało. To co, jutro mi dajesz twoją PlayStation? Tak, tak, ale pod warunkiem, że dostanę dobrą ocenę. Tylko wtedy dostaniesz. Hej ty! Ty na klasówce nic nie widziałeś, zrozumiane? Aha, jeszcze mała przestroga, gdybyś zamierzał skarżyć. Śliwy pod okiem to chyba nie chcesz mieć. Zrozumiałeś? Tak, nie poskarżę. A więc sprawdziany są skontrolowane. Teraz wam je rozdam. Lenka, proszę, czwórkę masz. Michał, bardzo dobrze, masz szóstkę. Kuba, jestem zaskoczona. Ty też masz szóstkę. Przyznam, że najpierw myślałam, że odpisałeś od Michała, bo macie identyczne rozwiązania. Ale to niemożliwe, bo wy obok siebie nie siedzicie. Przypuszczam, że tym razem bardzo dobrze się przygotowałeś. Gratuluję, Kuba. Bartek, teraz ty. No niestety, trójka z minusem. Przyznam, że trochę się zawiodłam. No nie, to jest niesprawiedliwe. Jak to? Co jest niesprawiedliwe? Ostrzegam cię, podbite oko będziesz miał. Nie, nie, wszystko w porządku, coś mi się pomyliło. Dobrze, to schowajcie sprawdziany do plecaka, a my dalej robimy lekcję.
Ej, Michał, bracie, <laughs> sprawdzian nam super poszedł. Tak, tak, poszło nam nieźle. To co, jutro mi przynosisz twoją PlayStation? No, oczywiście, Kuba dotrzymuje słowa. No, przeważnie. Okej. Po szkole. O nie, Kuba tam jest, ja nie chcę mieć problemów. No i co? Dlaczego miałbyś mieć problemy? Hej, ty, widziałem, że szeptasz. A o kim? Chodźmy stąd, bo będziemy mieć problemy. No właśnie, spadać stąd. Stop, my nigdzie nie idziemy. A co, Kuba, co nam zrobisz? Może wam oko podbije? No, uważaj, co mówisz, bo może my ci podbijemy. No, chodź, chodź, cwaniaczku. Przestańcie lepiej. Co się tu dzieje? W tej chwili koniec! Jak jeszcze raz coś takiego zauważę, to pójdziecie do dyrekcji, zrozumiane? Tak. Tak. Zapamiętajcie, co powiedziałem. Dziękujemy ci, Paweł, ale chodźmy lepiej stąd. Ha, wierz mi, ty wzorowy uczniu, my się jeszcze spotkamy. Chętnie, Kuba, już się cieszę.